Cześć, witam Was serdecznie na megadyskont kropka p l. Pokażę Wam dzisiaj traktor w skali jeden do trzydziestej drugiej, a będzie to model Case I H sześćset cztery W D. Jak widzicie, ciągnik jest w kolorze czerwonym, ma również czarne i srebrne elementy, jest dosyć skrętny. E, mamy tutaj bardzo dobrze odwzorowany model, e, z przodu. Jak widzicie, mamy odbojniki. E, z tyłu również takie odbojniki się znajdują. Em, dodatkowo skupmy się na początku jeszcze na przodzie. Na przodzie mamy reflektory oraz oczywiście ogromną maskę, pod którą, e, na pewno, e, kryje się dosyć duży silnik. Niestety nie możemy jej otworzyć. Sam model jest dosyć ciężki. E, porusza się on na czterech gąsienicach, o których Wam powiem za chwilę. Jeżeli chodzi o kabinę, no to mamy tutaj ruchome lusterka z jednej i z drugiej strony. Mamy również, e, światła. No i oczywiście, e, tłumiki, em, które są również rurami wydechowymi. W środku kabiny mamy oczywiście kierownicę, siedzenie oraz panel sterowania. E, m, do kabiny, e, prowadzą dwie pary schodków, po jednej i po drugiej stronie ciągnika. Tutaj mamy trzy schodki, po drugiej stronie jest ich więcej. Ciągnik ma dosyć duży promień skrętu dzięki mostkowi. Jest, znajduje się on tutaj. Jak widzicie, możemy nim dosyć mocno poruszać. Mostek ma oczywiście elementy hydrauliczne, co pozwala mu na duży skręt. Z tyłu również mamy podnośnik hydrauliczny. No i jeśli, e, go podniesiemy do góry, to pojawia nam się, e, element, na który możemy zaczepić naczepę. Skupmy się teraz na kołach. Są to gąsienice. E, mamy ich tutaj cztery i one pozwalają na maksymalną przyczepność przy minimalnym ubiciu gleby. E, mamy tutaj napęd zębaty. W każdej gąsienicy znajdziemy trzy duże koła oraz trzy mniejsze. No i za pomocą tego, że one się poruszamy, poruszają, nasze gąsienice również są wprawiane w ruch. Ciągnik Case I H sześćset może być zarówno, e, elementem kolekcji dla kolekcjonerów, ale także świetną zabawką dla dzieci. E, jest on bardzo dobrze wykonany, ma mnóstwo, e, bardzo dobrze odwzorowanych elementów, no i jestem pewna, że spodoba się każdemu, kto lubi przebywać na farmie, czy kto interesuje się rolnictwem.
E, mam nadzieję, że model Wam się podobał, jest bardzo dobrze odwzorowany. No i jestem pewna, że każdy kolekcjoner czy fan rolnictwa będzie zadowolony z takiego prezentu. Jeżeli Wam się spodobał, to zapraszam Was na megadyskont kropka p l.